Nie będzie chyba niespodzianką, że większość rządów na świecie specjalnie nie promuje żadnej wiedzy, żadnej nauki i tak dalej. To nie jest oczywiście przypadek. Większość rządów z premedytacją promuje takie dziedziny życia, bo to nie są dziedziny wiedzy, jak sport albo moda czy uroda. Takie rzeczy są promowane w świecie. Beletrystyka, sport, moda, uroda, czyli rzeczy, które z wiedzą mają dosyć niewiele wspólnego generalnie, bo te rzeczy są niegroźne dla rządów po prostu. Wiedza jest niebezpieczna dla rządów. Jeszcze pół biedy jeszcze wiedza jakaś fizyczna czy matematyczna. Oczywiście chyba, że ktoś bomby atomowe robi, ale przede wszystkim najbardziej zaniedbanymi umyślnie dziedzinami życia jest nie ma błędu w tytule, co ty tutaj opowiadasz. Nie ma wiedzy patriotycznej, jest tylko po prostu wiedza. No jest dobrze, kurwa. Dobra, błąd w tytule, a to dobre. Pewnie troll. W każdym razie jest w tytule tak jak trzeba. Zaraz zobaczymy jeszcze, może coś nie przyszło. To dziwne, bo ja tutaj mam to. Ale jaja, słuchajcie. Wy wiecie co? Na StreamYardzie jest to ma, a się nie zapisało na YouTubie. Dobra, zwracam honor. Jezus, głupoty tutaj to są drobiazgi, to zawsze można poprawić. Poprawiłem. Słuchajcie, no i zgubiłem wątek, nie? Jestem tylko człowiekiem, pamiętajcie. Teraz już jest dobrze, bo poprawiłem. Dobra, wyłączam czat, bo mnie rozpraszacie i mówię swoje. A potem ewentualnie to, co wy tam chcecie. Słuchajcie, większość rządów promuje dziedziny życia, które z wiedzą nie mają nic wspólnego. Dlatego, czyli na przykład, nie wiem, jakąś tam fantastykę, sport, modę, urodę. Te rzeczy są kompletnie niegroźne. Najbardziej niebezpiecznymi dziedzinami wiedzy są historia i geografia. To są najbardziej, bo w zasadzie takie dziedziny wiedzy typu politologia czy socjologia to są elementy tak naprawdę historii, a dziedziny życia, dziedziny wiedzy pod tytułem na przykład, nie wiem, zasoby, minerały, nie wiem, zwyczaje po świecie całe, no to są elementy geografii. Także historia i geografia są najbardziej niebezpiecznymi dla rządów dziedzinami wiedzy. No bo taki Viktor Orban, on nie będzie mógł przekonywać swoich rodaków, że Węgry to najważniejszy kraj na świecie, bo nie jest to po prostu, tak? Wystarczy go z Austrią choćby porównać, żeby widzieć, że Węgry to dosyć jest badziewny kraj. I tyle, tak? Więc rządy nie będą promować dziedzin wiedzy, w których wychodzi na to, że przeszłość nie jest taka chwalebna, jakby chcieli, tak? Nie ma co za bardzo o co puszyć piersi do orderów. Natomiast geografia, no to bo to przypomni, że wielkie Węgry, wielka Polska, wielkie cokolwiek, nie jest takie wcale wielkie, tak? Więc geografia i historia będą zaniedbane. To jest ciekawe, że Amerykanie zaniedbują geografię, mimo że geografia akurat im nie grozi, bo są wielcy na mapie. I są od from sea to shining sea, tak? Czyli by się wydawało, że to by im nie groziło. Natomiast jeżeli już trzeba robić wiedzę historyczną, na przykład czy geograficzną, będę się trzymał swojej działki, czyli wiedzy historycznej, to większość rządów, te co bardziej prawicowe rządy, wszystkie i niektóre rządy, które małpują, bo prawicowa metoda jest po prostu prostsza niż poddać się egzaminowi historii, rządy będą promować taką gównowiedzę i będą starać się tworzyć jakieś takie wiedzowe papki pseudopatriotyczne. Na przykład Bartosiak, mój ulubieniec w cudzysłowie, on prezentował taki styl wiedzy, niby wiedzy, pseudowiedzy, która się sprowadzała do tego, że my musimy tupać nóżką w Ameryce, poczuć się tacy silni, sprawczość swoją poczuć i mówić Amerykanom, że to my jesteśmy ważni, a nie wy, bo to my Polacy tutaj pilnujemy tutaj flanki wschodniej NATO i to Amerykanom powinno zależeć. Nie szkodzi, że jednocześnie Bartosiak twierdził, że Amerykanie robią pivot i w ogóle nie będą się interesować Europą. To w ogóle nie przeszkadzało mu, nie? Że te rzeczy są sprzeczne nawzajem ze sobą. Ale przede wszystkim było to, że Bartosiak w kłótni, bo to trudno nazwać debatą, w kłótni z Lubiną mówił, że wiedza nie powinna być akademicka, powinna być sprawcza, czyli krótko mówiąc uniwersytety, do czego się to sprowadzało? Uniwersytety powinny dostarczać propagandy dla ambasadorów, czyli ambasador ma sam poczuć, że Wielka Polska i mieć szereg argumentów, że Polska jest wielka, tak? Czyli krótko, no i to widać efekty tego myślenia, bo jak najbardziej tego typu myślenie bartosiakowe było wdrażane, to znaczy przeciętny ambasador, on jedzie do na przykład Francji i on myśli, że z Polską każdy będzie chciał handlować na przykład. Nie, nie każdy, bo nie ma takiej potrzeby, tak? Polska jest krajem, bez których 99% krajów na świecie się może obyć bez naszych stosunków handlowych. My nie produkujemy niczego ważnego tak naprawdę, więc to może być też niespodzianka dla tego ambasadora. Czy nie lepiej byłoby, jakby potencjalni ambasadorzy, czyli wszyscy studenci, nie wiem, stosunków międzynarodowych, politologii, historii, prawa, wiedzieli, że Polska jest krajem niezbyt ciekawym, niezbyt mającym wiele do zaproponowania, nie mającym jakiejś specjalnie chwalebnej czy successful historii, bo to nie jest to samo, chwalebnej i successful. Można być na łopatkach 200 razy, ale zachować honor. Polacy raczej ani jedno, ani drugie, ale czasami honor tak. W każdym razie to jest taka gównowiedza i ja mam takie wrażenie, zauważyłem, rozmawiając ze studentami, że nie mówię o nawet tych obecnych, tylko jeszcze o tych dawniejszych, jak byłem takim visiting professor, bo ja wbrew temu, co kłamią tam różni trolle na mój temat, nigdy nie byłem pracownikiem UAM-u. Ja tylko jako doktorant tam wykładałem w ramach takiego ćwiczenia, żeby się ćwiczyć w wykładaniu, a potem byłem visiting professor, można powiedzieć, na politologii, wszystko, czyli kontraktowo. Więc tam widziałem coś takiego, że generalnie jest taka skłonność do tego, że jest wypełnienie umysłów wielu studentów taką papką pseudopatriotyczną, że Polska jest ważna, że Polsce się należy, Polsce zabrano, Polska powinna odzyskać, Polska powinna I to już jakby oni, jak już słuchajcie, ta Jałta, ta Enigma, Jałta, Enigma, Dywizjon 300 i tak dalej, jak to już im wypełni mózg, to już mało zostaje informacji na historię prawdziwą. Tak? Głównie to są pretensje pseudoambasadorskie, to co oni mają w głowie, czyli jakbym był ambasadorem Rzeczypospolitej, to bym w tym Paryżu czy Londynie to bym powiedział, bym walnął piąteczką w stół i bym powiedział, Polsce się należy. No i zostaje 20% czasu na te rzeczy. Natomiast to chłopacy, a dziewczyny mają taką skłonność, żeby raczej, ponieważ kobiety niewiele znaczyły w historii, bo nie pozwalano im się edukować, to dziewczyny często myślą, że historia jest ich wrogiem w jakiś sposób i się jej nie uczą. I to też jest problem, zupełnie inny problem niż z chłopakami, bo chłopacy no to po prostu są przywaleni tą gówno pseudowiedzą. Natomiast u dziewczyny po prostu w pewnym sensie odmawiają uczenia się historii. To jest problem, bo dziewczyny, które mają zazwyczaj bardziej postępowe poglądy, no choćby dlatego, że ich sprzymierzeńcem są czasy współczesne z feminizmem i tym emancypacją, więc one powinny reagować na te prawackie różne zagrania, że kiedyś to było Make America Great Again i te inne kiedyś to były izmy facetów, którzy by się myślą o sobie, że powinni, nie wiem, się poczuć akowcami jakimiś czy coś. No i w ten sposób by to trochę wyrównało, ale jak dziewczyny w ogóle nie idą za bardzo w historię, no to jest problem, tak? Nie ma tego wyrównania, no bo kto to będzie robił? Także oczywiście są ludzie, którzy po prostu się interesują historią i znają historię tak, jaka ona mniej więcej była, to znaczy z wszystkimi niuansami, że różne kraje w różnych epokach miały różny stopień, również różny stopień racji w swoich sprawach. Dlatego oczywiście tacy ludzie też są, ale zasadniczo za bardzo się uczy historii tak, jakby ona miała być patriotyczna, a nie ma czegoś takiego jak patriotyczna historia. Patriotyczna historia to jest źle zapamiętana historia uniwersalna. Patriotyczna historia to jest cherry picking faktów, tak żeby by się wydawało, że Polska to jakiś jeszcze bardziej znaczący i fantastyczny i słuszny, zbawienny, honorowy kraj niż jest naprawdę i naród Polacy. To jest to. Czyli nie ma czegoś takiego jak historia patriotyczna. Jest po prostu okrojona, słaba historia powszechna. To jest to, czym to jest. Natomiast i tak samo jest z wiedzą. Nie ma czegoś takiego jak na przykład fizyka patriotyczna, czyli co, będziemy czy tam informatyka patriotyczna, będziemy tylko pamiętać o panu Zarembie, tak? Nie będziemy pamiętać o twórcach Microsoftu, PayPalu i tak dalej. Będziemy pamiętać tylko o panu Zarembie i o twórcach Blika, tak? Coś takiego. Tak? Tylko to będziemy pamiętać. No po prostu to jest niesamowite, że gdziekolwiek prawica się dorwie do władzy, ja o tym mówię dlatego, że widzę, że centrolewica zaczyna małpować te idee. I to jest bardzo niebezpieczne, bo nie ma nikogo, bo jakby znikają ludzie, którzy reprezentują wiedzę dla wiedzy. To znaczy wiedza dla wiedzy jest potężną takim, wiecie, metodą na utrzymanie związku z rzeczywistością.
Ja się tutaj zgadzam z, jak on się tam nazywa, ten gostek, który powiedział, że coraz więcej jest ludzi, którzy uważają, że na książki szkoda czasu. Coraz więcej jest ludzi, którzy mówią, że się nie, matematyka niepotrzebna, bo jest komputer, historia niepotrzebna, bo się do niczego nie przyda, geografia jest zbędna. O, tutaj to udostępniłem, nie? Jak się nazywa ten gostek? James Woods. No, James Woods. Matematyka jest zbędna, bo są komputery. Historia się do niczego nie przyda, geografia też się do niczego nie przyda. No chociażby jak jedziesz na wakacje, to chyba chcesz wiedzieć, gdzie byłeś, nie? Czy nie? Może nie chcesz. W każdym razie on ma rację, że coraz więcej jest ludzi, którzy nie rozumieją w ogóle świata, w którym żyją. I teraz mamy taką, bo historia i geografia jest właściwie wszystkim. Podróż, historia to nie jest jakaś dziedzina wiedzy, o teraz napiszę o tym, co Bolesław Chrobry jadł na śniadanko, ale w sumie to mógłbym równie dobrze pisać o orangutanach na Sumatrze. Nie, nie. Historia to nie jest tylko dziedzina wiedzy. Historia to jest czas. To jest to, co ludzie, homo sapiens robili w swojej przeszłości. To jest wszystko, co człowiek robi chwilę temu. Geografia to jest z kolei podróż w przestrzeni. To jest też niezbędna zupełnie rzecz. No po prostu jesteś jak kosmita, jak nie znasz geografii też. Więc to nie jest tak, że te rzeczy są zbędne. Po prostu nikt tego nie promuje, nikt nie promuje za bardzo wiedzy jako dobra samego w sobie. Nikt nie mówi, że nie będziesz niewolnikiem. Jeżeli będziesz znał, to tak powinno się mówić. Jeżeli będziesz znał historię, czyli czas, i geografię, czyli przestrzeń, czyli naszą planetę, krótko mówiąc, kulkę, na której kurwa mieszkasz, to nie będziesz nigdy niewolnikiem. A tak jak nie znasz historii i geografii, to przyjdzie jakiś Mentzen, czy inny Nawrocki, czy inny Trump i oni ci powiedzą, że w ogóle w wojnie w Wietnamie to walczyła Malezja z Brazylią. W porządku, ja tam w sumie nie wiem, tam może Brazylia bardziej, nie wiem, tam bardziej capoeira, nie, ale Malezja to bardziej Kuala Lumpur, Petronas Towers czy coś, nie wiem, nie. Taka będzie reakcja. No i potem prawicowiec, który na przykład, będzie wielkie święto, na które prawicowy polityk przykościelny cię zaprosi i on będzie mówił ku czci Kopernika. Kopernik, który był Niemcem, który był człowiekiem, dla którego tradycje takie silnie przykościelne są wrogie.
tak, mimo że był też powiązany z Kościołem, to żeby miał trochę przestrzeni, tak, albo na przykład Hewelke, który był protestantem, Heweliusz, i będzie jakieś wielkie święto patriotyczne z biało-czerwonymi flagami, oczywiście przyjdzie biskup, pokropi i będziemy ku czci Heweliusza i Kopernika. Heweliusz i Kopernik nie byliby wcale tym zachwyceni takim świętem i nie byliby zachwyceni takimi ludźmi, bo nauka potrzebuje wolności, żeby się rozgrywać, ale ty tego nie będziesz rozumiał, jeżeli nie będziesz znał historii. Albo inna sprawa, na przykład ktoś właśnie mówi, że Węgry to wielka potęga, tak? Jesteś tam sobie Istvan, mieszkasz, no Budapeszt jest no mieszkasz w Esztergom, tak? I tam, <clears throat> albo Székesfehérvár. I takie było miasto, to była dawna stolica Węgier. No i tam masz Székesfehérvár, tak? Nie wiem, czy dobrze to czytam, I don't care. W każdym razie Węgry nie mają wystarczająco do zaproponowania, żebym się chciał uczyć ich języka. Natomiast co innego Holandia czy Szwecja. Tutaj gärna jag lärar mig svenska språket, mycket gärna, bo oni mają coś do zaproponowania, to o to chodzi. Nie uczcie się języków narodów, które nie mają nic do zaproponowania. W każdym razie mamy takiego, a propos przydatności wiedzy, mamy takiego Orbana i on powie na przykład, że Węgry to jakiś wielki, znaczący naród. Jak nie znasz dobrze historii Europy, to dasz się na to nabrać i dasz mu po prostu pensję, władzę, spółki Skarbu Państwa, wersja węgierska, tak? MOL na przykład mu dasz, wszystko mu dasz, jak na tacy. A potem będziesz narzekał, że polityka jest skorumpowana i ten, nie? No sam to zrobiłeś, bo ci się nie chciało uważać na historii i geografii. Nie? Tak to wygląda. Tak, dokładnie, dokładnie. Są jeszcze, to jest też problem, Fachidioten. Fachidioten, którzy analizują całe życie tylko Patagonię, a resztę geografii mają tak naprawdę w dupie i są part of the problem. Albo ci właśnie od jakichś tam sfragistyk, czy innych takich tam nauk o pieczątkach, czy tam jakichś tych, czy innych dagerotypów. Musicie też pamiętać, że jest też coś takiego jak po prostu propaganda różnych państw i na przykład ona może być bardzo różna. Na przykład częścią propagandy amerykańskich republikanów jest Thomas Sowell. To jest dosyć dobry ekonomista, ale bardzo stronniczy. To jest książka, którą niedługo będziemy sobie omawiać, bo trochę zaniedbałem, bo były wybory i przeprowadzka i dużo się działo i w ogóle w Polsce i u mnie.
No i mamy właśnie Thomasa Sowella, prosił jeden z widzów, żeby to zanalizować. Tak jak mówię, to jest dosyć rzetelny autor jak na prawaka, ale on tu na przykład pisze, że Sowell przypomina, że wbrew przekonaniom lewicowych intelektualistów nierówności dochodów i bogactwa nie są na świecie niczym nowym, a ich istnienie nie powinno nikogo zdumiewać. Przekaz medialny pełen jest dziś alarmujących statystyk o rozwarstwieniu społecznym i niesławnym 1%. Retoryka ta całkowicie ignoruje najistotniejszą przyczynę nierówności, czyli produkcję bogactwa. No nie, Sowell też wiele rzeczy ignoruje. Ignoruje to, że jeżeli ludzie mają troszeczkę pieniędzy wszyscy, to oni te pieniądze wracają do krwiobiegu gospodarczego. To udowodnił Keynes. Sowell w ogóle nigdy tego pytania sobie nie stawia, pytania Keynesa. Sowell ignoruje też odpowiedź Henry'ego Forda, oświeconą odpowiedź konserwatystów na nierówności społeczne. Henry Ford wykorzystywał swoich pracowników 24H prawie, że, ale płacił im wysoką pensję właśnie dlatego, że oni są nie tylko jego pracownikami, ale i konsumentami towaru. Nie? Właśnie o to chodzi, płacił im dużo. Więc Thomas Sowell to kompletnie ignoruje na przykład, nie? Więc to nie jest uczciwy intelektualista. To jest dobry ekonomista, ale to nie jest uczciwy intelektualista. Taka jest różnica. No i teraz jak ktoś nie czai tych rzeczy, no to po prostu jest niewolnikiem. Jest niewolnikiem na przykład Thomasa Sowella, albo niewolnikiem Donalda Trumpa, albo niewolnikiem Viktora Orbana. Po prostu chcecie być niewolnikami, to takie sexy być niewolnikami, no to dobra, to czytajcie dalej o modzie, urodzie i o tym, jak wywabić sobie wągry z pyska. Dobrze, tak to mniej więcej wygląda. Tak, rzeczywiście pozdrawiam, lepszy komentator. Lepszy komentator, ja mam do ciebie prośbę, żebyś nie mylił wolnorynkowych konserwatystów z liberałami. Ja nie mam nic wspólnego z takim Thomasem Sowellem, ok? Dobra. Historia powinna być przekazywana jak najbardziej z punktu widzenia typowego obywatela, jak najbardziej tak, a nie z powodu na przykład, nie z pozycji państwotwórczej, bo państwa i rządy, zwłaszcza prawicowe, ale nie tylko, chcą, żebyśmy poznawali zawsze z punktu widzenia ich administracji, domyślnie, że to tacy jak oni powinni rządzić krajem i tacy jak oni są podmiotem tej historii. Nie, podmiotem historii jest obywatel. No dobrze, słuchajcie, to by było na tyle. Trzymajcie się i powodzonka. Aha, no właśnie, tutaj też jest, że tak, że prawica tutaj za bardzo się idzie w mikrohistorię, za bardzo się idzie w oral history, to lewica, a prawica w tą patriotyczną. I potem ludzie mówią, że historia jest nudna. No to jest ogromny problem, dlatego że historia, na przykład to, że ja nagrywam ten program, to też jest historia, tak? To, że ja coś pamiętam, co tam było za poprzedniego prezydenta Komorowskiego na przykład, to też jest historia. No nie da się bez historii niczego pomyśleć ani niczego powiedzieć tak naprawdę, nie? Tak samo bez geografii.
I historia i geografia do nikogo nie należą. Problem polega na tym, że jeżeli się zapcha kanały kognitywne, że tak powiem, mówiąc językiem Sykulskiego, który sam takie rzeczy robi, pseudoproblemami pod tytułem na przykład Jałta czy coś tam, czy Enigma, no to wtedy nie ma już czasu, bo ludzie nie mają czasu wkuwać dużo rzeczy. To jest po to, te różne takie prawackie magazyny z pseudohistorią, one są po to, żeby człowiek miał wrażenie, że się trochę poduczył historii, a potem musi wracać, pracować na przykład na magazynie albo do korpo i nie ma już czasu dalej czytać, a on nawet jeszcze nie zaczął czytać historii. On przeczytał jakieś prawicowe pretensje do rzeczywistości, jakieś resentymenty i tyle. Trzymajcie się i powodzonka.